Małgorzata Parys, witam i zapraszam na wydarzenia, a dziś m.in. Seat wypadł z drogi, kierowcę uwalniali strażacy.
Mężczyzna został przetransportowany do szpitala.
Kierowca autobusu rzucił gazetami w rowerzystów.
Rowerzyści podróżowali prawidłowo.
Do poważnego wypadku doszło na drodze między Szklarami Górnymi a Oborą. 21-letni kierowca Seata, jadąc w kierunku Lubina, na łuku drogi stracił panowanie nad samochodem, wypadł z jezdni i uderzył w drzewo.
Prawdopodobnie 21-letni kierowca stracił panowanie nad autem. Seat wypadł z drogi i uderzył w przydrożne drzewo. 21-latek został zakleszczony w aucie. By go wydostać, strażacy musieli użyć specjalistycznego sprzętu.
Jak ustalili policjanci Wydziału Ruchu Drogowego, kierujący 21-letni mieszkaniec powiatu lubińskiego, jadąc od strony Szklar Górnych w kierunku Obory, na łuku drogi zjechał do rowu, a następnie uderzył w drzewo. Mężczyzna został przetransportowany do szpitala miejskiego w Lubinie.
Policja wyjaśnia dokładne przyczyny wypadku.
Posiadanie narkotyków, kierowanie pojazdem pod ich wpływem i pomimo sądowego zakazu prowadzenia pojazdów. Wszystko to ma na koncie 26-latek, mieszkaniec gminy Lubin.
Policjanci zwrócili uwagę na kierowcę Mercedesa, którego już dobrze znali z wcześniejszych interwencji.
Po zatrzymaniu do kontroli drogowej i sprawdzeniu w policyjnych systemach okazało się, że kierujący ma aktywny zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych wydany przez Sąd Rejonowy w Lubinie.
Ponadto zachowanie 26-latka wskazywało, że może być pod wpływem narkotyków.
Badanie narkotesterem dało wynik pozytywny. Dodatkowo, kiedy funkcjonariusze przeprowadzili kontrolę osobistą 26-latka, ujawnili w jego portfelu białe kryształki, które zawinięte były folią aluminiową. Po badaniu wykazały one cechę metamfetaminy.
Nieodpowiedzialny mieszkaniec gminy Lubin trafił już do policyjnego aresztu. Grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności.
Kierowca autobusu podczas jazdy wyrzucił w stronę jadących rowerzystów plik zwiniętych gazet. Jedna z nich uderzyła kobietę w twarz. Do tej niebezpiecznej sytuacji doszło na jednej z dróg w powiecie głogowskim.
Do niecodziennej i bardzo niebezpiecznej sytuacji doszło na drodze między Kotlą a Grochowicami.
Kierujący autokarem zachował się bardzo nierozsądnie. Widząc nadjeżdżających rowerzystów, miał zwinięte wcześniej gazety, które wyrzucił na wprost nadjeżdżających rowerzystów. Rowerzyści podróżowali prawidłowo.
Świadkowie twierdzili, że autobus jechał środkiem drogi.
Jedna z kobiet jadących rowerem została uderzona tymi gazetami. Kiedy wróciła do miejscowości, gdzie mężczyzna miał postój, próbowała z nim nawiązać kontakt. Mężczyzna stał się wobec niej bardzo wulgarny i agresywny. Zaczął ją wyzywać. Został doprowadzony do jednostki policji.
Mężczyzna został przesłuchany, nie przyznaje się do winy. Sprawa znajdzie swój finał w sądzie.
A w dzisiejszych wydarzeniach zobaczymy jeszcze koleją również do stolic europejskich.
Duży sukces, no czekamy teraz na oficjalny rozkład.
Policja szuka złodzieja auta.
Został skradziony zaledwie kilka godzin wcześniej.
Dzięki telefonicznemu zgłoszeniu polkowiccy policjanci odnaleźli samochód skradziony kilka dni temu z prywatnej posesji na terenie miasta. Ford o wartości 80 tysięcy złotych został porzucony przy drodze z Polkowic do Chocianowa. Poszukiwania złodzieja, który ukradł auto, nadal trwają.
Samochód został skradziony w nocy z prywatnej posesji w Polkowicach. Policjanci natychmiast zajęli się sprawą.
Przełom w sprawie przyniosło telefoniczne zgłoszenie o pojeździe porzuconym w lesie pomiędzy Polkowicami a Chocianowem i faktycznie funkcjonariusze, którzy weryfikowali to zgłoszenie, odnaleźli przy drodze 331 porzucony pojazd.
Auto zostało sprawdzone w policyjnych systemach.
Okazało się, że mamy do czynienia z pojazdem, który został skradziony zaledwie kilka godzin wcześniej z ulicy Przemkowskiej. Policyjni technicy, którzy wykonali oględziny na miejscu odnalezienia tego pojazdu, zabezpieczyli niezbędny dla sprawy materiał dowodowy, a następnie przekazali pojazd już prawowitemu właścicielowi.
Polkowiccy kryminalni nadal poszukują sprawcy kradzieży. Za zabór pojazdu w celu krótkotrwałego użycia grozi do 5 lat więzienia. Jeśli zaś czyn zostanie zakwalifikowany jako kradzież z włamaniem, kara może być dwukrotnie wyższa.
Tymczasem policjanci z Legnicy zatrzymali szajkę złodziei odpowiedzialnych za kradzież wartego kilkaset tysięcy złotych Audi. Podobną akcją pochwalić się może również Legnicka Komenda Straży Granicznej, która odnalazła skradziony kamper, wart z kolei 500 000 złotych. Złodzieje samochodów odeszli już do lamusa? Nic bardziej mylnego, mówią służby. Polscy przestępcy kradną jednak głównie luksusowe pojazdy i robią to zazwyczaj za naszą zachodnią granicą.
W czerwcu policjanci z Legnicy przeprowadzają rutynową kontrolę samochodu marki Audi. Sprawdzając jego dane, odkrywają, że to luksusowy, bo wart blisko 700 tysięcy złotych pojazd, który skradziono na terenie Niemiec.
Kierował tym pojazdem 26-letni legniczanin. Został on zatrzymany. Usłyszał zarzut kradzieży z włamaniem tego samochodu.
Okazało się jednak, że nie tylko kierowca odpowiedzialny jest za to przestępstwo. Policjanci zatrzymali pozostałych członków złodziejskiej szajki.
Ich zatrzymanie to było tylko kwestią czasu, bowiem 43-latek wpadł w ręce policjantów w lipcu tego roku, a 31-latek został zatrzymany kilka dni temu.
Śledztwo jest rozwojowe, słyszymy w komendzie. Mężczyźni przebywają w areszcie. Tymczasem o odnalezieniu innego i również drogiego, bo wartego 500 000 złotych pojazdu, który także pochodził z kradzieży, informuje Legnicka Straż Graniczna. Tym razem chodzi o kamper.
Jak ustalono, samochód został skradziony kilka dni wcześniej na terenie Andory i zgłoszony przez właściciela w Niemczech jako skradziony policji niemieckiej.
Straż Graniczna zatrzymała kierowcę pojazdu na autostradzie A4 po krótkim pościgu. Takich spraw w samej Legnicy mamy przynajmniej kilka na rok, mówi szef legnickich pograniczników. I nie inaczej było w tym roku.
Był to trzeci pojazd. Wcześniej w lutym udało się zatrzymać również po pościgu wraz z kierowcą BMW X5 o wartości około 300 tysięcy złotych. Samochód został skradziony również kilka dni wcześniej w Niemczech. I w zeszłym miesiącu udało się zatrzymać również Mercedesa Sprintera o wartości około 100 tysięcy złotych.
Jak mówi Straż Graniczna, nasi rodzimi złodzieje kradną głównie na zachodzie, a gustują w autach luksusowych. Te albo rozbiera się na części, albo przerzuca na rynki wschodnie.
Berlin, Wiedeń czy Budapeszt. Mieszkańcy Lubina wkrótce pojadą koleją do stolic europejskich. Jest również dobra wiadomość dla wszystkich, którzy chcą dotrzeć bezpośrednio nad Bałtyk.
Od kilku miesięcy o kolejne połączenia zabiegał w Ministerstwie Infrastruktury prezydent Lubina.
Stacja kolejowa Lubin została ujęta w planie rozkładów pociągów na kolejny rok. Wynika z niego, że te starania prezydenta Raczyńskiego, które czynił od kilku miesięcy, no, zostały wzięte przez ministra infrastruktury pod uwagę i rzeczywiście nasza stacja lubińska została ujęta w tym planie.
Już nie tylko Legnica czy Wrocław będzie więc celem podróży kolejowych z Lubina. W internecie pojawił się na razie nieoficjalny rozkład jazdy pociągów PKP Intercity na nowy sezon 2019-2020.
Będzie można z Lubina dostać się do Świnoujścia, Bielska-Białej, Krakowa, Szczecina, Lublina, Katowic, ale także do Berlina, Wiednia, Bratysławy, Budapesztu czy Frankfurtu. Także duży sukces. No, czekamy teraz na oficjalny rozkład.
Ostateczną wersję nowego rozkładu PKP Intercity najprawdopodobniej opublikuje w listopadzie.
Prawie dekadę legnicki magistrat starał się o przejęcie kamienicy po dawnym kinie Ognisko. Mimo że mienie przekazał gminie wojewoda dolnośląski tuż po tym, jak salę zamknięto, to z rąk nie chciał go wypuścić dotychczasowy zarządca, Legnicka Spółdzielnia Spożywców Społem. Magistrat wygrał jednak proces w sądzie i jak udało nam się ustalić, dokonana została egzekucja komornicza. Od teraz obiekt nadzoruje Zarząd Gospodarki Mieszkaniowej, który wymienił już zamki. Jaka przyszłość czeka budynek, który dziś wydaje się być w fatalnym stanie technicznym?
Po wieloletnich staraniach legnickiego ratusza, również na drodze sądowej, kamienica, w której przed laty funkcjonowało kino Ognisko, znalazła się już w rękach miasta dzięki egzekucji komorniczej, informuje rzecznik prasowy prezydenta Legnicy.
Pomimo tego, że wcześniejszy użytkownik tego obiektu nie zgadzał się na przekazanie w ręce komornika, jednak czynności komornicze przebiegły spokojnie, bez jakichkolwiek sytuacji bardzo emocjonalnych.
Tym wcześniejszym zarządcą była Legnicka Spółdzielnia Spożywców Społem. Mimo że jeszcze w 2010 roku, tuż po zamknięciu kina, wojewoda dolnośląski przekazał kamienicę miastu, Społem konsekwentnie nie wyrażało zgody na przejęcie budynku, a sprawa przeniosła się na salę sądową, rozpoczynając tym samym coś, co wnikliwi obserwatorzy życia publicznego w Legnicy nazywali telenowelą, bo proces w tej sprawie ciągnął się niemal przez dekadę. Przełom nastąpił dopiero półtora roku temu, gdy zapadł wyrok na korzyść miasta. To właśnie na jego mocy magistrat przejął budynek. Czynności komornicze miały charakter jedynie formalny, polegały na pozyskaniu najważniejszej dokumentacji związanej z obiektem. A co dalej z kamienicą? Nadzorować mają Zarząd Gospodarki Mieszkaniowej, który już wymienił zamki. Gmina natomiast zamierza tutaj zainwestować.
Może być zagospodarowana, przeznaczona na salę koncertową, salę konferencyjną. Jest to naprawdę doskonała przestrzeń do różnego rodzaju działalności artystycznej.
Najpierw jednak miasto poczeka na ekspertyzę budowlaną, bo kamienica, co widać na pierwszy rzut oka, jest w fatalnym stanie. Jak usłyszeliśmy w magistracie, już w przyszłorocznej uchwale budżetowej ma znaleźć się kwota na opracowanie dokumentacji dla planowanej tutaj inwestycji. O sprawę chcieliśmy zapytać również Społem, które, jak głoszą pogłoski, stara się o kasację wyroku. W siedzibie spółdzielni nikogo jednak nie zastaliśmy, a mimo starań z jej przedstawicielami nie udało nam się skontaktować telefonicznie. Miasto tymczasem zapewnia, że mający tutaj swoje lokale przedsiębiorcy mogą spać spokojnie. Póki co korzystać mogą z nich na mocy umów zawartych ze Społem. Kino Ognisko zamknięto w 2009 roku. Rok wcześniej odbyła się w nim ostatnia premiera i był to film Waldemara Krzystka Mała Moskwa.
Szukają wolontariuszy do tegorocznej edycji Szlachetnej Paczki. To ogólnopolska akcja, w której od wielu lat biorą udział również lubinianie. W tym roku finał zaplanowano na 6 grudnia.
Dobre serce, poświęcenie wolnego czasu i chęć pomocy potrzebującym wystarczy, by zostać wolontariuszem.
Wystarczy mieć skończone 16 lat. Do 18 roku życia potrzebna jest zgoda pisemna opiekuna bądź rodzica. Zarejestrować się na stronie Szlachetnej Paczki. Tam jest odnośnik, żeby zostać wolontariuszem. Kolejny etap to jest rozmowa ze mną, wdrożenie e-learningi i działamy.
Trwa poszukiwanie rodzin, które potrzebują pomocy.
Wolontariusze kontaktują się z takimi rodzinami. Przygotowujemy prezenty pod daną rodzinę, czyli to nie jest zbiórka przypadkowych rzeczy. To jest zbiórka rzeczy, które są potrzebne danej rodzinie. W listopadzie pojawia się w internecie baza rodzin, które potrzebują tej pomocy i każdy może zostać darczyńcą, czyli możemy to być my, zwykli ludzie, obywatele miasta, mogą to być firmy, szkoły, przedszkola.
Dlaczego warto zostać wolontariuszem? Odpowiedź jest prosta.
Pomagamy ludziom. Pomaganie jest dobre. Pomaganie sprawia, że możemy czyjś świat odmienić.
W ubiegłym roku ze wsparcia Szlachetnej Paczki w powiecie lubińskim skorzystało ponad 60 rodzin. Hasło przewodnie tegorocznej kampanii to „Dzięki Tobie zmienią się historie ludzi w potrzebie”.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu programu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.